Cześć! Cuaderno de Polaco, lekcja P. Paulina robi śniadanie, a Piotr robi kolację. Ćwiczenie pierwsze. Co robi Paulina, a co robi Piotr? Paulina robi śniadanie, a Piotr robi kolację. Yo voy a decir la primera parte de la frase, luego hago una pausa para que la completes y entonces lo acabo para que veas si lo has dicho bien. Co kupuje Paulina, a co kupuje Piotr? Paulina kupuje ser, a Piotr kupuje chleb. Co gotuje Paulina, a co gotuje Piotr? Paulina gotuje wodę, a Piotr gotuje rosół. Co je Paulina, a co je Piotr? Paulina je kanapkę, a Piotr je deser. Co czyta Paulina, a co czyta Piotr? Paulina czyta książkę, a Piotr czyta artykuł. Co pisze Paulina, a co pisze Piotr? Paulina pisze dziennik, a Piotr pisze pamiętnik. Co ogląda Paulina, a co ogląda Piotr? Paulina ogląda film, a Piotr ogląda album. Ćwiczenie drugie. Co robiła Paulina, a co robił Piotr? Paulina robiła kolację, A Piotr robił śniadanie. Co kupowała Paulina, a co kupował Piotr? Paulina kupowała chleb, a Piotr kupował ser. Co gotowała Paulina, a co gotował Piotr? Paulina gotowała rosół, a Piotr gotował wodę. Co jadła Paulina, a co jadł Piotr? Paulina jadła deser, a Piotr jadł kanapkę. Co czytała Paulina, a co czytał Piotr? Paulina czytała artykuł, a Piotr czytał książkę. Co pisała Paulina, a co pisał Piotr? Paulina pisała pamiętnik, a Piotr pisał dziennik. Co oglądała Paulina, a co oglądał Piotr? Paulina oglądała album, a Piotr oglądał film. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnej lekcji. Cześć!